Panie Marszałku, Szanowne Panie i Panowie, bardzo się cieszę, że spotykamy się dzisiaj na konferencji, która pokazuje perspektywy tworzenia nowych miejsc pracy. W międzyczasie od poprzedniego spotkania nastąpiły wydarzenia, które myślę, że jeszcze mocniej uzasadniają potrzebę takiego aktywnego podejścia i szybkiego tworzenia nie tylko miejsc pracy, ale nowych możliwości wytwarzania energii, bo mieliśmy na przełomie lipca, sierpnia takie problemy z dostawami energii. Nagle okazało się, że kiedy są wysokie temperatury, to zawodzą te tradycyjne technologie, bo w czasie tego szczytowego nasilenia kryzysu, braku dostaw elektryczności wyłączonych było około pięciu tysięcy megawatów. Z jednej strony awarie, bo w wysokich temperaturach to jest większe prawdopodobieństwo, z drugiej strony bardzo też ważny problem, to znaczy pro, problemy z wodą, z chłodzeniem, z możliwością funkcjonowania tych konwencjonalnych źródeł energii. I tu widać wyraźnie, że możemy temu zaradzić w bardzo konkretny sposób, bo właśnie odnawialne źródła energii, a na przykład fotowoltaika, pozwala na szybkie wybudowanie nowych mocy wytwórczych i wtedy, kiedy jest najbardziej gorąco, kiedy najbardziej słońce świeci, wtedy jest największa produkcja, więc następuje szybkie zrównoważenie potrzeb. Chcę to podkreślić, bo może dla takich prywatnych użytkowników nie było tego, nie było to zjawisko odczuwalne, ale firmy, które nagle musiały z godziny na godzinę przerwać produkcję, zatrzymać proces technologiczny, no poniosły wymierne, wymierne już tutaj koszty. I dlatego mówiąc o tych rozwiązaniach jestem bardzo tutaj zadowolony, że mamy partnerów, że dzisiaj pan marszałek Struzik też z nami tutaj uczestniczy i chcę podkreślić, że Urząd Marszałkowski, samorząd województwa z tej starej perspektywy jeszcze, no i widzicie, że chyba zabrakło prądu. Szanowni Państwo, jak widać, braki mogą, energii mogą w każdej chwili się pojawić. Pan marszałek uruchomił jeszcze ze starej perspektywy finansowej środki na wsparcie samorządów gminnych i możliwość zrealizowania takich przykładowych instalacji tutaj na terenie Mazowsza. Na przykład najbliżej będzie tu chyba gmina Drobin, która realizuje to jeszcze we wrześniu czy na początku października.
Mamy tutaj bardzo ciekawych partnerów. Jest firma Opeus, Solaris Energy, Mazowiecka Agencja Energetyczna, Fundacja Greenpeace Polska. Greenpeace ma taki bardzo też ciekawy pomysł i propozycję, żeby możliwości skorzystania z tych nowych rozwiązań były dostępne także dla tych podmiotów, które nie prowadzą działalności gospodarczej, tak jak samorządy czy organizacje pozarządowe, i warto to, jeżeli byłaby tylko dobra wola, warto to jeszcze w tej kadencji parlamentu wprowadzić. Mamy Polskie Sieci Energetyczne, Greenbeer. Szanowni Państwo, jest też możliwość zapoznania się z nowym hybrydowym samochodem, który pokazuje te możliwości wykorzystania energii elektrycznej. Dzisiaj te samochody mogą być już w takiej nowej generacji, takiej, która pozwala na podłączenie się do prądu i przejechanie. Są różne rozwiązania, bo takie są, które pozwalają na kilkadziesiąt kilometrów przejechać, a są już w pełni elektryczne, które mogą wykorzystać tą elektryczność do tego, żebyśmy dojeżdżając do pracy płacili praktycznie jedną piątą tego, co płacimy normalnie przy samochodach konwencjonalnych. Bo mało kto zdaje sobie sprawę z takiego prostego zjawiska, że kupując samochód w ciągu pięciu lat drugie tyle zapłacimy za rachunki za, za paliwo. Drugie tyle płacimy w ciągu pięciu lat. To jest tego typu y, y, sytuacja. W przypadku samochodów elektrycznych to jest jedna piąta tylko kosztów, jeżeli chodzi o koszty energii. Szanowni Państwo, zapraszam do, do dyskusji, zapraszam do takiego aktywnego podejścia do całego zagadnienia i tak jak wspomniałem na początku, nie potrzeba chyba lepszej reklamy niż to, co się stało właśnie w sierpniu, kiedy zabrakło prądu po prostu. Nie potrzeba lepszej zachęty do tego, żeby zabrać się za tworzenie miejsc pracy, ale także za tworzenie nowych źródeł wytwarzania. Jeżeli Państwo pozwolą, to zapraszam Pana Marszałka do zabrania głosu, aby jako gospodarz województwa tutaj pokierował naszą uwagę tam, gdzie trzeba. Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie za wypowiedź. Zapraszamy pana marszałka.
Na, nawet mam działający mikrofon dla Pana Marszałka.
Dziękuję bardzo. Teraz to usprawnimy. Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo, <clears throat> może rozpocznę od tego, że w ciągu ostatnich dwóch dni byłem na wizycie studyjnej w Bristolu, to jest zachodnia Anglia. Muszę powiedzieć, że to jest miasto, czterysta pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, ósme miasto Wielkiej Brytanii.
Które zdobyło tytuł Zielonej Stolicy Europy. Takie kilka refleksji. Oczywiście nie będę Państwu opowiadał wszystkich szczegółów, ale <clears throat> dzisiaj tak zwana zielona gospodarka i przemodelowanie naszych głównie miast, ale nie tylko miast, w kierunku tak zwanych miast inteligentnych, miast przyjaznych mieszkańcom, bardzo sensownie zarządzanych i jednak zgodnych z tymi wszystkimi wyzwaniami gospodarki niskoemisyjnej, gospodarki wykorzystującej surowce. To jest kierunek europejski, którym też oczywiście Polska zmierza i zmierzać powinna. Dlatego takie moje wrażenia z tego pobytu to jest myślenie kompleksowe. To znaczy myślenie w taki sposób, żeby o zielonej gospodarce myśleć w kategoriach takich, powiedziałbym, holistycznych, tak, że dotyczy to i ludzi, i energii, i warunków życia, i gospodarki odpadami na przykład, wykorzystanie tych odpadów do tworzenia energii, oczywiście tylko tych, które są już nie do odzyskania, bo ten poziom odzysku założyli sobie na poziomie pięćdziesiąt procent. To oczywiście jest bardzo duży poziom recyklingu. I to doprowadziło do tego, że w tym mieście po prostu żyje się, żyje się coraz przyjaźniej, coraz lepiej. Oczywiście to jest proces wieloletni i oni, żeby stać się zwycięzcami, pracowali w sumie około piętnastu lat nad tym, nad tymi różnymi procesami. Oczywiście poprzez budowę ścieżek rowerowych, po, poprzez oczywiście instalację odnawialnych źródeł energii, przetwarzanie odpadów, tak jak powiedziałem, na energię, znakomite usprawnienie transportu publicznego, w tym transportu oczywiście opartego o głównie hybrydowe autobusy. Więc to myślenie towarzyszyło im we wszystkich właściwie dziedzinach ży- życia. To też było powodem rewitalizacji, bo to miasto bardzo stare, rewitalizacji przestrzeni poprzemysłowych w taki sposób, żeby właśnie tworzyć nowe miejsca pracy w tej nowoczesnych technologiach, tym właśnie wykorzystujących technologie odnawialne, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii. Myślę, że tak jak powiedział pan premier, tego nie uciekniemy. Jest tylko pytanie, jak szybko potrafimy zaangażować i środki własne, i środki europejskie, które mamy do dyspozycji. A teraz przypomnę, kończymy rozliczać regionalny program operacyjny, zresztą i programy krajowe z perspektywy dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście i rozpoczynamy nabory już z tej perspektywy dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Tym razem one będą mogły być wykorzystywane do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo mamy teraz zasadę N plus trzy. I proszę Państwa, <clears throat> warto po prostu zacząć od tego, aby przeanalizować wszystkie te możliwości, które kryją się w środkach europejskich. Ja oczywiście tutaj nie chciałbym omawiać całego regionalnego programu operacyjnego, ale chciałbym Państwu uświadomić, że na Mazowszu to są znaczące środki i skoncentruję się tylko na <clears throat> tym priorytecie dotyczącym gospodarki niskoemisyjnej. To jest, proszę Państwa, <clears throat> priorytet szósty, trzysta dwadzieścia cztery miliony trzysta pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sto pięćdziesiąt trzy euro. Więc wydaje mi się, że jak to pomnożymy przez cztery, to mamy prawie miliard trzysta milionów złotych do wykorzystania w następujących obszarach, niezwykle interesujących z punktu widzenia też tej naszej dzisiejszej konferencji. Zwiększony udział odnawialnych źródeł energii w ogólnej produkcji energii poprzez wsparcie jednostek wytwórczych energii, czyli wszystko to, co, że tak powiem, o czym tutaj wspomniał pan premier. A więc oczywiście fotowoltaika, energetyka wiatrowa, wodna, no, przetwarzanie odpadów na energię. Wszystko to może znaleźć dofinansowanie ze środków unijnych. Zwiększona efektywność energetyczna w sektorze publicznym i mieszkaniowym. Proszę Państwa, my ciągle mamy gospodarkę bardzo chłonną energetycznie, ale też <clears throat> i nasze budynki publiczne, chociaż bardzo dużo zrobiliśmy w ostatnich kilku latach zwłaszcza, czy kilkunastu, i tutaj muszę powiedzieć, że to nie tylko pieniądze europejskie, ale też Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, to też Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, te procesy termomodernizacji, przystosowania budynków do mniejszego zużycia energii, odnawialne źródła energii lokalizowane w tym samym czasie, to jest ciągle jednak wyzwanie. Na pewno będzie to jeden z priorytetów, zwłaszcza budynki użyteczności publicznej. Ale efektywność energetyczna, proszę Państwa, to również zarządzanie energią we wszystkich rozmiarach. Teraz się mówi o tych inteligentnych miastach, o tak zwanych smart gridach, czyli o sposobach zarządzania energią w sposób inteligentny. Nowe budynki, które będziemy oddawali, a nawet te, które będziemy rewitalizowali czy, czy przebudowywali, będą już zaopatrzone w Nowoczesne systemy informatyczne zarządzania energią, po to, żeby ona nie była najnormalniej w świecie marnotrawiona. Wczoraj wmurowaliśmy kamień węgielny pod budowę nowego szpitala, pierwszego szpitala budowanego od podstaw po wojnie psychiatrycznego w Drewnicy. To jest dzielnica miasta Ząbki. I muszę powiedzieć, że tam już funkcjonuje duży magazyn energii i przy okazji oczywiście cały zespół baterii słonecznych, które no, nie produkują energii elektrycznej, ale podgrzewają wodę i ta energia jest magazynowana w tym magazynie energii. Więc y, mówię o tym, żeby uświadomić Państwu, że te procesy się toczą. Tak jak powiedział pan premier, y, mamy kilkanaście gmin na Mazowszu, które skorzystały już w tym okresie programowania, który kończymy, z możliwości takiego zbiorowego zaopatrzenia swoich obywateli, wsparcia baterii słonecznych do podgrzewania wody. I to po kilkaset często instalacji przy liderze, jakim była gmina, udało się zamontować w gospodarstwach domowych, to głównie oczywiście w środowisku wiejskim. I trzeci priorytet, który jest w tym, trzecie działanie, które będzie w tym priorytecie szóstym, czyli gospodarka niskoemisyjna, to jest lepsza jakość powietrza poprzez wsparcie transportu niskoemisyjnego oraz poprawę efektywności wytwarzania i dystrybucji ciepła. No właśnie, czy to autobusy hybrydowe, czy pojazdy szynowe, czy elektryczne, czy poprawa w ogóle organizacji ruchu, zarządzanie ruchem, to są te wyzwania, które stoją, myślę, przed wieloma naszymi miastami i tu jest zawsze jeszcze coś do zrobienia. Nie ma doskonałych systemów, a myślę, że w polskiej rzeczywistości to jest ciągle wielkie wyzwanie. Oczywiście, proszę Państwa, w innych osiach też możemy wykorzystać pieniądze, które tam są, bo chociażby pieniądze skierowane na wsparcie dla powstawania miejsc pracy. To te miejsca pracy oczywiście możemy wspierać również w tych obszarach zależnych od tej gospodarki niskoemisyjnej, czy to przy szkoleniu, a później zatrudnianiu instalatorów, bo oczywiście proces inwestycyjny to jedno, a później konserwacja, dbanie o to, to przecież wymaga nakładu pracy. I ta zielona gospodarka, jak powiedziałem, jest coraz większym wyzwaniem. No niektórzy mówią, że to taka religia dzisiaj współczesna, europejska, gospodarka niskoemisyjna, prawda, umiejętne korzystanie z zasobów, ale wydaje mi się, że to jest po prostu roztropność. No niestety Ludzkość, populacja Ziemi rośnie i na pewno mamy takie dwa towary, w cudzysłowie powiem, strategiczne, w których Polska ma też olbrzymią szansę. Pierwsza to żywność i bez wątpienia to jest już dzisiaj towar strategiczny. Przypomnę, że w zeszłym roku nadwyżka eksportu polskiej żywności nad importem wyniosła już sześć i pół miliarda euro. To jest około dwudziestu pięciu miliardów złotych. Żadna inna dziedzina nie przyniosła takich efektów eksportowych jak Polska, polskie rolnictwo i polskie przetwórstwo. A drugi obszar to energia. Bo oczywiście korzystając umiejętnie z tych kopalin, które mamy do tej pory, bo też żebyśmy nie wpadli w przesadę i nie powiedzieli, że nagle zrezygnujemy z węgla, bo oczywiście jak to w każdej religii są też ortodoksi, którzy potrafią no nie, snuć takie wizje, że będziemy fotosyntetyzować, prawda? Oczywiście to jest żart, ale we wszystkim trzeba zachować zdrowy rozsądek i zdrowy umiar. I budowa nowych bloków energetycznych, również tutaj bloku parowogazowego, które kamień węgielny w poniedziałek został wmurowany, duża inwestycja, pięćset megawatów mocy. To jest wykorzystywanie tych tradycyjnych źródeł energetycznych, ale jest czas właśnie na to, żebyśmy poszerzyli w sposób znakomity energię ze źródeł odnawialnych. Oczywiście są problemy, bo jak zwykle przy nowych technologiach, zwłaszcza tutaj energia wiatrowa wywołuje wiele emocji. Nawet apele są takie, żeby to, tak powiem, jak najdalej od osad ludzkich. To trzeba rozumieć, ale też no, nie wolno się dać zwariować, tak, że, że mamy tutaj do, potencjalne niebezpieczeństwo. Zresztą muszę powiedzieć, że naukowcy pracują bardzo intensywnie i te nowe projekty innowacyjnych siłowni wiatrowych już mają znacząco mniejsze oddziaływanie na środowisko niż te tradycyjne tak zwane wiatraki. Także myślę, że ta konferencja jest dzisiaj ważna. Też zapowiadam, że będziemy tu świadkami podpisania listu intencyjnego między spółką Inwestycje Miejskie a naszym Szpitalem Wojewódzkim w Płocku, ponieważ tutaj widzimy i mamy nadzieję na to, że no to jest wielki obiekt, tak? Zużycie energii, to jest pan dyrektor, to może powiedzieć, jakie są koszty, ale to jest siedmiopiętrowy olbrzymi budynek, który ma tak naprawdę wystawę Największą na południe skierowaną. Ściany jedna na wschód, druga na zachód, te ściany szczytowe. I to jest, to może być olbrzymi, tak powiem, generator energii. Niestety w tym roku nawet mieliśmy z tym olbrzymie problemy, ponieważ było najnormalniej w świecie za gorąco i nie byliśmy w stanie nawet zapewnić pacjentom komfortu, żeby nie przekraczało temperatury trzydziestu stopni na salach chorych. To jest poważne wyzwanie i widzimy w tym projekcie olbrzymią nadzieję, żeby po pierwsze zarządzać energią w tym potężnym obiekcie w sposób jak najbardziej nowoczesny, po drugie, żeby no, zainstalować odnawialne źródła energii. Taki projekt jest realizowany, ale nieco w innym zakresie. Może pan dyrektor znajdzie chwilę czasu, żeby tutaj o tym powiedzieć. No i przede wszystkim e, cieszy nas to, że ten projekt zawiera komponent naukowo-badawczy i innowacyjny i że środowiska naukowe, w tym wypadku Wojskowa Akademia Techniczna i firmy prywatne zajmujące się umiejętnym wykorzystaniem energii i zarządzanie tą energią, no tutaj tworzą konsorcjum, które mam nadzieję, że zwycięży w konkursie w ramach takiego dużego programu europejskiego Horyzont dwa tysiące dwadzieścia. No i będzie można w wyniku tych wstępnych prac później zrealizować projekt, który, jeżeli tylko się powiedzie, byłby transferowany później do innych naszych dużych obiektów wielkogabarytowych. To jest obiekt użyteczności publicznej, gdzie to zużycie energii jest znaczącym kosztem. Dzięki temu możemy też oczywiście uzyskać konkretne efekty ekonomiczne, a jak wiecie, w służbie zdrowia ciągle brakuje pieniędzy. Także ja też życzę dobrej konferencji i takiego myślenia perspektywicznego, myślenia aktywnego, nie poprzestawania tylko na, powiedziałbym, zdobyczach innych, ale myślenia twórczego, co my jeszcze możemy zrobić i w tym wymiarze indywidualnym, rodzinnym, domowym, ale też w tym wymiarze wspólnot lokalnych, gmin, naszych miast, naszych miejsc pracy, w którym to miejscach możemy naprawdę tę energię i zaoszczędzić, i to, co jest, że tak powiem, pewną piętą achillesową polskiej gospodarki, czyli jej energochłonność, zamienić w sukces. Czego Państwu życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za wypowiedź.
A teraz o zabranie głosu poproszę radnego miasta Płocka, dyrektora.